W faktach wracamy do Szczedrzykowic, gdzie w niedzielę spłonął dach zabytkowego pałacu. Budynek jest siedzibą Fundacji Centaurus, która opiekuje się końmi, psami i kotami. To także dom dla 15 wolontariuszy. Fundacja prosi o pomoc. I o tym Magdalena Bober.
Spłonął dach i część strychu. Pomieszczenia zostały zniszczone w akcji gaśniczej. Tak wygląda siedziba Fundacji Centaurus po niedzielnym pożarze. Ogień strawił biuro z dokumentami, leki i opatrunki dla zwierząt. Nie udało się też uratować trzech psów.
Dla mnie niestety to jest straszne. No szkoda, szkoda tego budynku, bo to jest wspaniałe miejsce, gdzie panuje u nas rodzinna atmosfera, wszyscy jesteśmy zżyci jak jedna wielka rodzina. No ale najgorzej szkoda tych szczeniaków, no.
Próbowaliśmy lać wodę, ale tu z pół piętra ze schodów. Ale to już zaczęła farba taka paląca kawałki drzewa już lecieć nam na głowę i.
Pan Jan na poddaszu dzielił pokój z kolegą. W pożarze stracił dobytek życia.
Najważniejsze to psy były, nie? No i te dokumenty, nie? Bo tam ubrania to tam można zawsze kupić.
150-letni pałac zakupiony przez fundację za pieniądze z 1% był domem dla 15 osób, które na co dzień pracują przy koniach. Wolontariusze nie chcą zostawić swoich podopiecznych. Nadal mieszkają w spalonym budynku, gdzie brakuje bieżącej wody, prądu i ogrzewania. Najprawdopodobniej przyczyną pożaru był niesprawny komin. Dom nie był ubezpieczony.
Dopóki nie osłonimy tego choćby jakąś śmieszną folią, no to będzie ciągle zamakać i będzie niszczyć. I zabytek, który można jeszcze by było odratować i coś z nim zrobić, on w tej chwili będzie niszczał. Także czekamy jak najszybciej na pozwolenie na to, żebyśmy mogli tam wejść.
25-letnia Zuzia jest jedną z podopiecznych Fundacji Centaurus. Poprzedni właściciel znęcał się nad nią i zmuszał do katorżniczej pracy. Dopiero w Szczedrzykowicach znalazła spokojny dom. Oprócz Zuzi spokojny dom znalazło tu jeszcze 200 innych koni. By mogło tak być dalej, niezbędna jest pomoc. Brakuje pieniędzy, ale też koców, ubrań, materiałów budowlanych i rąk do pracy. Szczedrzykowice, Magdalena Bober.
Dokładny adres fundacji i numer konta, na które można wpłacać pieniądze, znajdą Państwo na naszym profilu na Facebooku i na stronie www.wroclaw.tvp.pl.